Więc ma pan 3 sekundy, żeby odjechać. Ma pan nakaz? Ma pan nakaz?
Damon! Damon! Damon, nie rób tego, ja
Dobra, wypadź śmieciu, nie będziesz mi tu kurwa do kumpli wjeżdżał, kurwa. Samemu się nie przyjeżdża, kurwa.
Ma pan nakaz wjazdu.
Policja, policja.
Proszę pana, ma pan nakaz wjazdu. To jest nasza wiata. Nie będziemy się tłumaczyć.
Lecisz. Lecisz.
Jeśli nie ma pan nakazu wjazdu, no to przepraszam.
Ej, policja jedzie.
Ja pier... Co wy odwaliliście, ludzie?
Czekamy na policję, czekamy na policję, czekamy, aż podjadą. Dawaj, jak podjadą, to walimy do nich.
No co tam?
Sara, my jesteśmy ostrożni, prawda, Sara?
Dawaj.
No to nie zamykaj.
Chodźcie panowie, jak policja przyjedzie, to strzelamy do nich.
Przyciszyłem już.
Nie ma
Wywołać
Szybko.
Mordo, masz 3 sekundy, żeby się wytłumaczyć, kim jesteś. 3, 2, 1. Jesteś na mojej posesji. Mordo, jesteś na mojej posesji. Jestem właścicielem tej posesji. Więc jakby tyle ci powiem. Jesteś intruzem, mogę ciebie zabić.
Ej, gdzie jest Dwayne? Policja go szuka, gdzie jest Dwayne?
A ten, dorzucicie mi
Nie! Dwayne, dawaj!
Sorry. Okej.
Powiedz mi, ile mam do ciebie razy pogadać?
No poczekaj, mamo.
Ale na co mam czekać?
Czekaj, bo ja muszę też poświecić.
Los.
Czy co tam mówi?
Ej, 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 ej!
Ej! Ej! Kurde!
Nie no, frajer przesadził, jadę na niego, frajer. Kurwa, widzowie.